Siemanko wszystkim, dziś pokażę Wam, jak zrobić bransoletkę z swoim własnym imieniem Rainbow Loom. A więc tak, do tego będziemy potrzebowali kartkę z takimi krateczkami malutkimi, a następnie będziemy musieli przepisać sobie alfabet tak jak pokazane. Czyli każdy krzyżyk na kratkę, no i żeby nie było dłuższe jak pięć kratek. Będzie w opisie link z gotową kartką taką, będziecie sobie mogli pobrać. Także tu mamy cały alfabet, a tu mamy cyfry. W moim przypadku będzie to moja nazwa, czyli BoBsOnPL. I tak jak widzicie, jest tu wpisane w dwóch kolorach, dlatego że jedno będzie napis, a drugie będzie, można tak powiedzieć, że tło bransoletki. Co najważniejsze, przekręcamy i niedobrze to nie widać, ale tak jak w tym przypadku to mamy jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. To będzie szerokość naszej bransoletki. Nie zalecam robić szersze, bo potem będzie ciężko naciągać te gumki. I długość naszej bransoletki będzie od jeden do dwudziestu dwóch. A więc tak, będziemy potrzebować nasze szydełko, nasz sprzęcik, jedno szydełko, no i dwa rodzaje kolorów gumek. Aby to wykonać, musimy wyciągnąć środkowe te nasze ząbki, jakby to powiedzieć, i zostawić odstęp co najmniej raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dlatego, że gdy będziemy robić takie szycie imiona, to nasza cała bransoletka będzie iść w dół sobie. Zaczynamy. Pierwsze, co będziemy robić, to tak jak u mnie w moim przypadku, tło będzie pomarańczowe całe, a więc bierzemy jedną gumkę pomarańczową i zakładamy ją na pięć naszych ząbków. Wygląda to w ten sposób.
I kolejność tego będzie, że to będzie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak jak narysowane na kartce, tak będziemy sobie to zakładać. Teraz bierzemy kolejny kolor, w moim przypadku jest to pomarańczowo-żółty i robimy tak jak na naszej kartce, czyli robimy ósemki na tym, tak jak tu widać, od góry do dołu albo od dołu do góry. A więc tak, gdy już zrobiliśmy swoje ósemki, bierzemy gumkę z góry i ściągamy ją do środka. A więc tak, gdy już założyliśmy tutaj tą gumkę od piątki do jedynki przez wszystkie, robimy sobie znowu kolejny wzór. W moim przypadku to już będzie inny kolor. To będzie B, czyli robimy pierwszą linię B, czyli będzie ona cała niebieska i robimy tak samo, robimy ósemki, a następnie ściągamy sobie górę na wszystkie nasze gumki. A więc tak, u mnie wygląda to w ten sposób, czyli tak jak mówiłem, bierzemy, robimy ósemki i potem ściągamy z górnej, z górnych ząbków, czyli z tych, do środka ściągamy tą naszą inną gumkę. Teraz co będziemy robić? Będziemy szyć, a więc ja Wam pokażę. Robimy coś takiego. Bierze, bierzemy tą dolną gumkę i zaciągamy ją tutaj, do środka. I robimy tak po kolei. Najpierw cały dół i tak samo robimy z górą. Czy z tej, czy z tej, obojętnie, ale żeby to było najpierw dół, a potem góra. W moim przypadku wygląda to już w ten sposób. Gdy to zakończymy, obniżamy sobie maksymalnie prawie do dołu i powtarzamy znowu tą czynność, czyli kolor tła od góry do dołu, y, górną od piątki do jedynki. I gdy to już mamy, to robimy ósemki. W tym przypadku U mnie to już będzie linia numer trzy, czyli ja sobie już zaznaczę tutaj na kartce, że wykonałem jedynkę, dwójkę i bierzemy się za trójkę. Trójka wygląda tak. Jedynka niebieska, dwójka pomarańczowa, trójka niebieska, czwórka pomarańczowa i piątka niebieska. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. W moim przypadku wygląda to tak, czyli jedynka niebieska, dwójka pomarańczowa, trójka niebieska, czwórka pomarańczowa i piątka niebieska. I teraz bierzemy tą gumkę i ściągamy ją do środka. W ten sposób to wygląda, tak? I powtarzamy tą samą czynność. Bierzemy dolną gumkę z dolnego, z dolnych ząbków, przeciągamy ją tutaj do środka. I potem robimy tak samo z dwójką, trójką, czwórką, piątką i zabieramy się za górę. Widzimy, w moim, u mnie to wygląda już tak. Co robimy? Obniżamy wszystko w dół, żeby nam nie przeszkadzało. I robimy to tak samo, tylko uważając na nasze tutaj wykreślone kolory, czyli trójeczka zrobiona. I robimy tak samo z czwórką, jak i z dwudziestką dwójką. Ja to zrobię sobie szybko, przeszko-, przeszko-, przeskoczę i Wam pokażę, co robić dalej. A więc tak, jestem przy literce F, czyli już prawie kończę, jak widzicie. I co teraz? Pokażę Wam, jak wygląda mniej więcej to w połowie. W połowie wygląda tak, że od tej strony zakładamy, czyli w ten sposób zakładamy gumki tu, a od drugiej strony wychodzi nam bransoletka z naszym imionem. A więc to wygląda tak, mamy B, mamy O, a drugie B się tam chowa, dopiero będzie za niedługo widoczne. Co jest ważne? Ważne jest to, by robić to wszystko powoli i za każdym razem, czyli pokażę, postaram się Wam teraz to pokazać na filmiku, jak zrobić to prawidłowo. Czyli tak, przy naszych tych dziurka jest po wylotowa tutaj, tak? O, tu Wam pokażę. Tu mamy, o, tu możemy łatwo sobie złapać potem gumkę, ale to zaraz wytłumaczę. Pierwsze co robimy, od jedyneczki do piątki naciągamy tutaj gumkę Bez żadnych ósemek, bez niczego. Wygląda to tak. Potem bierzemy, w zależności jak nam kolor wychodzi na naszej kartce, na naszym imieniu. U mnie to będzie niebieski, czyli biorę niebieską gumkę i od góry, od góry do dołu robię ósemki. I tak do końca, bo taki mam kolor. Jedną ręką to łatwo nie jest, dlatego że drugą filmuję. O, to już mamy. Teraz co robimy? Bierzemy tą gumkę górną i ściągamy ją do środka. W ten sposób. Potem co musimy zrobić, to bierzemy po kolei, bierzemy po kolei tutaj, jak nie wiem wam to pokazać, czyli bierzemy sobie dolną, za każdym razem bierzemy dolną, przeciągamy ją przez to i ściągamy sobie ją tu do środka. Czyli mniej więcej to powinno wyglądać w ten sposób. Bierzemy dolną, bierzemy dolną i ściągamy ją tu do środka. I robimy tak na całym naszym rzędzie. Ściągamy w ten sposób. Cały czas dolną. Róbmy to powoli, żeby przez przypadek inną nie ściągnąć wcześniej. I teraz, gdy zrobiliśmy dół, robimy tą samą czynność na górze. Czyli bierzemy gumkę i ściągamy ją. Ja to troszkę inaczej robię, ale Wam będzie lepiej od tej strony, bo nawet mi jest lepiej. Zaczepiamy jedną i do środka. Tak samo i tu.
I bierzemy tą ostatnią. Gdy ją ściągniemy, obniżamy wszystko sobie w dół i robimy to samo. Wcześniej radzę Wam za każdym razem sobie, tutaj już chyba mówiłem, zakreślić y, tą, którą żeśmy zrobili, czyli sobie zakreślamy i robimy dalej. Gumka naszego tła od piątki do jedynki górą, czyli w ten sposób. O, i potem robimy ósemki. Czyli u mnie będzie to tak. Jedynka, dwójka będzie, tak pokażę, jedynka, yy, przepraszam, jedynka będzie niebieska, dwójka, yy, dwójka będzie pomarańczowa, trójka niebieska, czwórka, piątka będzie pomarańczowa. Czyli jeszcze Wam to pokażę, jak to powinno wyglądać. Yy, bierzemy sobie niebieską i zaciągamy na jedynkę. Potem mamy pomarańczową, zaciągamy na dwójkę. To robimy zwykłą ósemkę. Potem bierzemy sobie znowu niebieską i dwie pomarańczowe na sam koniec w moim przypadku. Nie radzę Wam używać takich kolorów jak ja mam, bo jednak nie widać aż tak efektu imiona. Najlepiej to jest wziąć jeden kolor ciemny, drugi jasny, żeby to się fajnie nam różniło. I wtedy też będzie ładnie. Czyli ja mam to zrobione. Biorę, pamiętajcie, biorę tą górną i ściągam ją do środka, że to wygląda w ten sposób. I znowu biorę szydełkiem, ściągam najpierw dół, może to być też najpierw góra, ale żeby to cały dół ściągnąć do środka, a następnie całą górę. Czyli u mnie to wygląda sobie tak. Jak będę miał możliwość, to może jednak to lepiej nakręcę ten filmik, bo tak jedną ręką trzymać, nagrywać, a drugą robić, to jednak jest ciężko. To tu może lepiej będzie widać, czyli cały czas biorę dolną gumkę i przyciągam ją do środka. Nigdzie więcej i robię tak aż do końca. W razie pytań możecie pisać. Ja Wam to postaram się jakoś odpowiedzieć.
I tak w kółko robimy sobie, aż do zakończenia, a przy końcówce pokażę Wam, jak to sobie zakończyć możecie. A więc tak, gdy już skończyliśmy swoją ostatnią linijkę, czyli ja to właśnie zrobiłem, skończyłem ostatnią. Co robimy? Bierzemy najpierw dolny i przeciągamy go na przeciwną stronę do góry i robimy tak z każdym. Czyli postaram się Wam pokazać. Zacznę sobie od tej strony. Biorę stąd, tu musimy uważać, bo się może wszystko nam zepsuć i przekładamy na drugą stronę i robimy tak sobie z każdym. W ten sposób. Teraz weźmiemy sobie następny, czyli ściągamy i dajemy na przeciwną stronę. I kolejny. Jeżeli Wam ucieknie z szydełka, to możecie jakoś się poratować, lokalizując go, ale tą czynność należy robić bardzo powoli. I teraz, co nam wystarczy zrobić, to po kolei, od prawej czy od lewej, jak już wolicie, zakładać na szydełko wszystkie nasze gumki razem. Czyli to wygląda tak. Złapałem dwie i wyciągam po kolei, trzymając oczywiście już te nasze złapane i robię tak na następnym, aż do końca. I to już mamy skończone, czyli wam pokażę, wygląda to tak. Tutaj mamy B, O, B. Tutaj mamy Ja chyba to trzymam odwrotnie, no. O, w ten sposób lepiej. Czyli mamy B, O, B, F i mamy R. Tak jak widzicie, z daleka lepiej widać. Jedyne, co nam zostało jeszcze zrobić, to musimy przez te gumki, przez które przechodzi nasze, nasze szydełko, przeplatać jedną gumkę. Jak Wam to pokażę w bardzo prosty sposób. Czyli trzymamy sobie nasze gumki tutaj w ten sposób. To, co nam pozostaje do zrobienia, zakładamy jedną gumkę na ten ząbek nasz, czyli to wygląda tak, w ten sposób. Ta gumka właśnie, co sobie teraz zwisa, naciągamy ją jedną ręką, a drugą ręką przekładamy po kolei gumka na gumkę. Uważajmy tylko, żebyśmy nie puścili tej naciągniętej gumki, czyli tej. I zaraz Wam pokażę, co robić dalej. A więc w połowie wygląda to w ten sposób. Tu sobie jedną rączką trzymam i każdą z tych gumek, czyli tu mi zostały tylko cztery, i po kolei przekładam, żeby naszły na tą gumkę, co właśnie ruszam palcem. Więc u mnie wygląda to tak. Gdy mamy już to zrobione, pozostaje nam do wzięcia tylko jeden haczyk i zaczepić te dwa podwójne o jedną część haczyka, czyli to wygląda tak. Właśnie w ten sposób mamy haczyk i nic innego nam nie pozostaje, jak połączyć ten haczyk z tą gumką tutaj, która jest taka luźna, i nasza bransoletka jest zrobiona. Co ważne, to należy robić krótkie jakieś imiona albo imię w skrócie, dlatego że jeżeli będziemy chcieli zrobić dłuższe imię, to po prostu nie będzie bransoletka, wyjdzie nam naszyjnik. Jeśli się podobało, to polubcie to i życzę miłego, miłej zabawy.